Siemka, z tej strony Wat, a to kolejny odcinek naszej serii, w której oceniamy hotele. Dziś sprawdzimy, czy Holiday Park w Warszawie faktycznie zasługuje na swoją renomę. Mówi się, że to miejsce łączy elegancję, komfort i świetną lokalizację, ale czy rzeczywiście jest tak kolorowo? Przekonajmy się. Zanim przekroczymy próg hotelu, rzućmy okiem na jego otoczenie. Do recepcji prowadzi nas przyjemna alejka biegnąca przez mały park. Całość sprawia pozytywne wrażenie. Mamy tu sporo zieleni, kilka altanek, stoliki z krzesłami, a nawet wydzieloną palarnię. Niestety nie wszystko prezentuje się idealnie. Kostka brukowa w kilku miejscach jest zabrudzona, co trochę psuje estetykę tego miejsca, aż prosi się o porządne czyszczenie. Ale to jeszcze nie wszystko. Na terenie parku znajduje się pewna ciekawostka, do której wrócimy w dalszej części filmu. Recepcja to wizytówka hotelu. To pierwsze miejsce, które widzimy i to ono buduje pierwsze wrażenie. I tutaj Holiday Park nie zawodzi. Przestronne wnętrze, dobrze dobrane oświetlenie i przyjemny klimat sprawiają, że od samego wejścia czuć tu profesjonalizm. Do tego dochodzi miła i pomocna obsługa, co zawsze jest na plus.
And I don't wanna change it all.
Dodatkowo w recepcji mamy bar, który niestety podczas mojego pobytu był nieczynny.
Tell me stories that I've heard 1,001 times before. I bet. Let me fall into your eyes.
Czas na spacer do naszego pokoju, który znajduje się w nowej części hotelu. Korytarze są przestronne, co sprawia, że nie ma tu uczucia klaustrofobii czy izolacji. Niestety nie wszystko jest tak idealne, dywan pozostawia wiele do życzenia. Jego jasny kolor bezlitośnie ujawnia brązowo-czarne plamy, które zdecydowanie psują estetykę.
The way that we found it when we were too young to love.
Po chwili docieramy do klatki schodowej i tutaj na szczęście jest o wiele lepiej. Wykonanie schodów robi wrażenie, wypolerowany kamień prezentuje się elegancko, a podświetlenie stopni dodaje im nowoczesnego charakteru. Choć wygląda to efektownie, mam wrażenie, że w tej części hotelu jest troszkę za ciemno.
If it's us that we wanted a happy after the fall, then I don't wanna change it all.
Po krótkiej wspinaczce na drugie piętro wita nas zupełnie inny korytarz. Zmiana jest zauważalna od razu. Na podłodze leży elegancki czerwony dywan, delikatnie oświetlany przez kryształowe żyrandole. Do tego mamy tu dystrybutor wody, co jest miłym akcentem dla gości. W porównaniu do dolnej części hotelu to piętro prezentuje się o wiele lepiej. Jest bardziej dopracowane, eleganckie i sprawia znacznie lepsze wrażenie.
A teraz zapraszam Was do pokoju. A więc, moi drodzy, właśnie tak prezentuje się dwuosobowy pokój w hotelu Holiday Park w Warszawie. To nowa część hotelu, a sam pokój wygląda całkiem dobrze, przynajmniej takie mam wrażenie. Szczególnie podobają mi się te złote wstawki, które dodają mu elegancji. Zacznijmy od kwestii wody. Tutaj nie znajdziemy plastikowych butelek w pokoju, zamiast tego mamy szklanki i dzbanek, który trzeba samodzielnie napełnić wodą na korytarzu. Przechodzimy do łazienki, która jest naprawdę przestronna. Znajdziemy tu grzejnik, prysznic, toaletę, umywalkę oraz suszarkę. Co ciekawe, jest tu też czyścik do butów, rzadko spotykany element w hotelach. Jak widać, łazienka ma sporo miejsca, ale muszę zwrócić uwagę na śmietnik, jest dosyć mały. Teraz szybki rzut oka na drzwi. No i tutaj mamy mały szczegół, który od razu rzucił mi się w oczy. Uszczerbienie z wystającym ostrym metalem. Nie jest to duża wada, ale możecie sobie zrobić krzywdę. Łazienkę mamy za sobą, więc przejdziemy do głównego wejścia do pokoju. Tu widzimy plan ewakuacji. My znajdujemy się w tym miejscu, a żeby dojść do schodów, trzeba przejść korytarzem, ponieważ te najbliższe są tylko dla personelu. Obok znajduje się także automat z wodą. Po wejściu do pokoju pierwsze, co rzuca się w oczy, to śmietnik, szafa i stanowisko pracy. Zacznijmy od szafy. Wzór na prawych drzwiach jest, ale na lewych już nie. Nie jest to duża wada, ale widać brak symetrii. W środku, co ciekawe, nie ma sejfu. Idziemy dalej. Mamy telewizor i miejsce na walizki, a pod tym komodę. Następnie biurko pokryte szkłem i ciekawymi wzorami. Chociaż w jednym miejscu wzór się odkleja. Jest też szafka, w której normalnie powinna być lodówka, ale lodówki brak, po prostu wyparowała. To samo w drugiej szafie.
To an end. Take a look around,
Na biurku znajdziemy telefon, dokumenty, pilota
it's already done. Take a look
i co ciekawe, lampę z regulacją napięcia. Możemy ją przyciemnić lub rozjaśnić, co jest naprawdę fajnym detalem.
around and keep your guns high.
Przechodząc dalej, mamy duże lustro z tym samym wzorem co na biurku. Obracając się, widzimy dwa jednoosobowe łóżka w złotym stylu, który całkiem dobrze komponuje się z dywanem. Mamy tu standardowy zestaw: pościel, pierzyna i dekoracyjna cerata. Do tego dwa ręczniki na osobę, jeden duży i jeden mały. Obok łóżek mamy stolik nocny z gniazdkami i włącznikiem światła, a lampy? Tak samo jak wcześniej, też mają regulację napięcia. To mały, ale fajny detal, który poprawia odbiór pokoju.
I beg for my life, I'm fighting.
Jeśli chodzi o samo łóżko, po chwili leżenia mogę powiedzieć, że jest wygodne. Materac jest dosyć miękki, a jak z pierzyną, to ocenię później. Wmontuję napis, czy spało się dobrze. Teraz przechodzimy do detali, na które zawsze zwracam uwagę. Uszczerbione drzwi, brak wzoru, ślady po kleju to drobiazgi, ale jednak widoczne. Do tego kilka odbić i rys na meblach.
For my life, so keep your guns high. It's a war zone. It's a war zone.
Czas na test czystości. Przecieramy łóżko. Jest czysto. Lustro. Lekki kurz, ale nic poważnego.
And I be fighting for my life, so keep your guns high. It's a war zone. It's a war zone. And
W innych hotelach, jak na przykład w Continentalu, było go znacznie więcej. Sprawdzamy jeszcze górną część okna. Trochę kurzu, ale w normie. Telewizor, środek lekko zakurzony, ale góra czysta. Górna część szafy, o dziwo brak kurzu. Futryna drzwi do łazienki, lekki osad. Główne drzwi wejściowe, czyste. Podsumowywując, poziom czystości 7 na 10. Wystrój i dbałość o detale również 7 na 10. Pokój mi się podoba, ale można było dopracować kilka rzeczy. Na koniec ciekawostka dla wytrwałych. Pamiętacie te wzorki? Znalazłem ich oderwane fragmenty. Możemy je przykleić na lampę? No nie, nie pasuje. W każdym razie zostawię je tam, gdzie były. A więc po szybkiej prezentacji pokoju hotelowego oraz nowej części hotelu zobaczymy, jak prezentuje się starsza część budynku. Startujemy przy recepcji i kierujemy się schodami na pierwsze piętro. Już na pierwszy rzut oka widać, że styl wykończenia jest tutaj spójny z resztą hotelu. Elegancki i dopracowany w każdym detalu. Na tym piętrze znajduje się stołówka, do której zajrzymy nieco później. Na razie rzucamy okiem na pierwszą część korytarza. Wykończenie jest niemal identyczne jak w nowej sekcji hotelu. Czerwony dywan z szytym logo hotelu, beżowe ściany oraz charakterystyczne kryształowe żyrandole nadają wnętrzu klasycznego, ale wciąż luksusowego klimatu. Przechodząc dalej, natrafiamy na klatkę schodową i tutaj ponownie widzimy konsekwencje w stylu. Wypolerowany kamień, subtelne podświetlenie i eleganckie balustrady sprawiają, że przestrzeń wygląda naprawdę dobrze. Wspinamy się jeszcze wyżej, na kolejne piętro, które pod względem stylistyki nie różni się od niższego. Jest jednak jedna ciekawostka, przestronny wykusz z dużą, wygodną, skórzaną kanapą. To świetne miejsce na chwilę odpoczynku czy po prostu na chwilę relaksu poza pokojem.
Cała starsza część hotelu trzyma wysoki poziom i co ważne, nie odstaje od nowej sekcji. Widać, że zadbano tu o spójność stylistyczną, dzięki czemu przejście między częściami budynku jest niemal niezauważalne. Na sam koniec docieramy do windy, która również nie odbiega stylistycznie od reszty hotelu. Wykończona kamieniem i wkomponowana w otoczenie, prezentuje się bardzo elegancko i nowocześnie. A teraz czas na coś, co liski lubią najbardziej. Hotelowa gastronomia. Już na pierwszy rzut oka widać, że to miejsce wyróżnia się na tle reszty hotelu. Główna sala jadalna utrzymana jest w nieco bardziej klasycznym, wręcz starodawnym stylu. Świadczą o tym masywne drewniane meble o ciepłych barwach, które nadają wnętrzu przytulnego charakteru. Centralnym punktem są piękne, duże, okrągłe stoły, które bez problemu pomieszczą większe rodziny czy grupy gości. Co ciekawe, stołówka składa się z dwóch pomieszczeń i w drugim z nich klimat jest zupełnie inny. Styl tego miejsca jest bardziej spójny z resztą hotelu. Mamy tutaj eleganckie wykończenie, a stoły są prostokątne i klasyczne, bez zbędnych ozdobników. Jeśli chodzi o jedzenie, posiłki serwowane są w formie szwedzkiego stołu. Podczas mojego pobytu do wyboru były 4 główne dania, a tuż obok znajdował się stół z pieczywem. Dodatkowo osobny bufet oferował płatki śniadaniowe, ciasta oraz inne przekąski. Na szczęście nie zapomniano również o napojach. Trzeci stół pełnił rolę strefy napojów, gdzie można było znaleźć soki, herbaty oraz kawę. Co ważne, hotel oferuje wyłącznie śniadania, ale na szczęście są one naprawdę smaczne. Wybór jest całkiem szeroki, a produkty świeże, co zdecydowanie wpływa na pozytywne wrażenie. Podsumowując, Holiday Park to hotel, który zdecydowanie może się podobać. Jego największą zaletą jest piękne, eleganckie wnętrze, które robi świetne pierwsze wrażenie. Do tego dochodzi smaczne śniadanie oraz bardzo miła obsługa, która dba o komfort gości. Niestety są też minusy. Główne zastrzeżenia to niezbyt czyste dywany, które psują estetykę oraz pewne niedociągnięcia w dbałości o detale w pokoju. Dodatkowo hotel nie oferuje żadnych atrakcji. To typowe miejsce na szybki nocleg, bez większych udogodnień dla osób szukających rozrywki na miejscu. Na koniec obiecana ciekawostka. Wspomniałem na początku o czymś interesującym w hotelowym parku. I oto jest. Rezydentką tego miejsca jest mała, rudowłosa lokatorka, wiewiórka, która regularnie odwiedza teren wokół hotelu. Jeśli będziecie mieli szczęście, może uda wam się ją spotkać. Moja ostateczna ocena to 7 na 10. Hotel świetnie się prezentuje, oferuje dobre śniadania i przyjemną atmosferę, ale brakuje mu większej dbałości o szczegóły oraz jakichkolwiek atrakcji na miejscu. A wy co sądzicie o tym hotelu? Dajcie znać w komentarzach, a my widzimy się w kolejnym odcinku.